Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam na warsztaty etnograficzne, które odbędą się w ramach projektu ASOS. Te osoby, które zainteresowane są kulturą Dolnego Śląska, ale też jej korzeniami Dolnego Śląska i chciałyby się również podzielić tym, co ze sobą tutaj przywiozły albo czego się nauczyły, będą miały taką szansę na warsztatach etnograficznych. Założyłam, że warsztaty będą miały trzy elementy, ale elementy będą się ze sobą przenikały. Nie chciałabym, żebyśmy za dużo gadali na tych warsztatach, chciałabym, żebyśmy też czegoś doświadczyli. Na początek proponowałabym spotkanie z dolnośląskimi zespołami ludowymi, ale nie tylko po to, żeby zobaczyć ludzi, spotkać się z nimi, ale też przede wszystkim, żeby trochę doświadczać tego, co oni robią na co dzień, żebyśmy mogli z nimi potańczyć, pośpiewać, żebyśmy mogli poznać kulturę strojów, które oni mają na sobie, korzenie pieśni, które wykonują. I myślę też, że w tym takim w takim gronie, które jest w różnym wieku, będziemy mogli też poodkrywać nie tylko to, co jest związane z przeszłością, ale też to, z czym teraz te zespoły się mierzą i jaki jest w ogóle ich odbiór. Chciałabym, żebyśmy też weszli trochę głębiej w tematykę, czyli żebyśmy poeksplorowali wszystko, co dotyczy kultury Dolnego Śląska w detalach, oczywiście na ile nam się uda. Chciałabym, żeby ten projekt też był projektem robionym razem z Wami i naprawdę jestem bardzo pokorna, jeśli chodzi o Waszą wiedzę, Wasze doświadczenie i chciałabym się od Was też bardzo wielu rzeczy nauczyć. Chciałabym, żeby kolejnym etapem było też przechodzenie do historii naszych rodzin, Waszych rodzin, żebyśmy mogli ze sobą porozmawiać, poprzebywać, ale też żebyśmy odnosili te wszystkie rzeczy, o których porozmawiamy, o których dowiemy się w trakcie warsztatów, na grunt taki bardzo, bardzo indywidualny, personalny. I te wszystkie nasze odkrycia wspólne pozwolą nam zawrzeć ten materiał w takiej formie online, to znaczy będzie to publikacja, nie wydamy jej w formie papierowej, ale na pewno coś po nas pozostanie. Wszystkich Państwa, którzy są zainteresowani kulturą Dolnego Śląska, którzy są zainteresowani pieczeniem chleba, którzy są zainteresowani tym, co możemy odkryć na swoich strychach, czym możemy jeszcze w ogóle się podzielić z młodszym pokoleniem, zapraszam serdecznie. Może na tym filmie nie jestem zbyt uśmiechnięta, ale zaznaczam, że na pewno będzie dużo zabawy i jestem bardzo, bardzo na Was otwarta. Serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, przede wszystkim na wstępie chciałbym zaznaczyć, że to, że występuję tutaj teraz w tym filmiku, nie oznacza, że to ja będę warsztaty przewodnickie prowadził. Ja jestem tutaj tylko po to, żeby przedstawić tą osobę, z którą Państwo podczas zajęć będziecie pracować. A to jest pan Jerzy Organiściak, bardzo doświadczony przewodnik PTTK, osoba o ogromnej wiedzy. Zresztą zachęcam do zajrzenia na stronę internetową, którą pan Jerzy Organiściak prowadzi. I podczas warsztatów przewodnickich pan Jerzy Organiściak swoim doświadczeniem i swoją wiedzą będzie się dzielił. Podczas spotkań będziecie Państwo odkrywać ciekawostki Dolnego Śląska. Będziecie poznawać też warsztat przewodnika, tak jak pracować z grupą, jak zaplanować trasę, jak w sposób ciekawy przekazać informacje o lokalnej historii. I co ważne, to nie jest zaplanowane jako regularny kurs przewodnicki, który da jakąś odznakę, uprawnienia. Podczas tych zajęć zdobędziecie Państwo po prostu umiejętności, które przydadzą się w sytuacji, kiedy odwiedzą Was znajomi, przyjaciele, może rodzina, tak żebyście w tej sytuacji mogli być dla nich przewodnikiem po miejscu, w którym mieszkacie, tutaj po naszym regionie. Niespodzianka, to znowu ja, ale podobnie jak przed chwilą, tak i teraz, nie w roli prowadzącego warsztaty fotograficzne, ale w imieniu osoby, która tutaj z Państwem będzie pracowała. Aktualnie jesteśmy jeszcze na etapie wyjaśniania, kto tutaj podczas tych zajęć będzie z Państwem pracował. Natomiast już dość dobrze wiemy, co podczas tych warsztatów będzie się działo. Podczas tych zajęć będziecie Państwo pracować z własnym sprzętem, z własnymi aparatami, które już macie i będziecie po prostu rozwijali umiejętność lepszego niż dotychczas, takiego pełniejszego wykorzystywania ich. Tak, żeby robić zdjęcia, dobre zdjęcia, zdjęcia, na które będzie się chciało patrzeć, które być może odbiorcę nawet w zachwyt wprowadzą. Pytanie, kogo albo co będziecie Państwo fotografować? No, tu mamy mały znak zapytania, to już będzie zależało od Państwa i od prowadzącego zajęcia. Jeżeli podczas zajęć starczy też czasu, to być może nauczycie się Państwo jeszcze też takich podstaw komputerowej obróbki zdjęć. A co najciekawsze, zdjęcia, które zostaną przez Państwa zrobione podczas tych zajęć, z tych zdjęć powstanie album opublikowany, wydany po zakończeniu warsztatów.
Niektórzy z Państwa już mnie znają, niektórzy, mam nadzieję, poznają. A przed nami trzy spotkania. Temat. Z jednej strony będziemy mówić o emocjach i zarządzaniu emocjami, z drugiej strony trochę o odporności psychicznej w kontekście różnych sytuacji, które nam się w życiu przytrafiają i jak ją budować, jak ją wzmacniać. Z trzeciej, co zrobić, żeby dialog był możliwy, szczególnie tam, gdzie wkrada się konflikt albo różnica zdań. I porozmawiamy też trochę o tym, jak pracować ze swoim poczuciem pewności siebie, sprawstwa i możliwości w miejscu, w którym jesteśmy, przy możliwościach, jakie mamy i jak się wzmacniać. Dziękuję i zapraszam.
Witam Państwa. Na zajęciach prowadzonych przeze mnie będą Państwo mogli zapoznać się z tematami dbania o siebie, o swoje ciało. Postaram się odpowiedzieć Państwu na wszelkie nurtujące pytania w tym zakresie tematycznym. A na części warsztatowej nauczą się Państwo, jak wykorzystywać przedstawioną przeze mnie wiedzę w praktyce, tak aby Państwo mogli stosować sami dla siebie autoterapię. W drugiej części zajęć będą mogli Państwo zapoznać się z tematyką odpowiedniej suplementacji, odpowiedniego odżywiania się. Prowadzący postarają się przybliżyć Państwu tą tematykę i pokazać, jak można zastosować ją w praktyce przy minimalnym nakładzie wysiłku i zmiany dotychczasowych przyzwyczajeń.
Przepraszam, a co pani robi?
A plotę, a to z sznurka makramy, a to z drutu. Czasami dodam do tego roślinę.
Można się nauczyć?
Jasne, zapraszam na warsztaty florystyki i rękodzieła. Dla każdego, dla młodszych i dla starszych.
Zapraszam Państwa na warsztaty, których tematem przewodnim będzie komunikacja w internecie. Warsztaty będą odbywać się w naszej pracowni komputerowej, gdzie nauczymy się, jak korzystać z różnych narzędzi służących do komunikowania się w internecie. Zapoznamy się również z niektórymi mediami społecznościowymi, nauczymy się wykorzystywać je w sposób prawidłowy. Na zajęciach nauczymy się również, jak bezpiecznie korzystać z internetu.